Cześć, z tej strony Mikes on The Bikes ponownie. No i tak jak obiecywaliśmy ostatnio, kolejna wycieczka, kolejny raz w góry. Tym razem troszkę większe wzniesienia będą. Dzisiaj dojechaliśmy do Szklarskiej Poręby i właśnie wyruszamy w tą 7-godzinną podróż. Pierw szlakiem niebieskim i później szlakiem czerwonym sobie wracamy.
Minus 5 stopni, ale jest słoneczko, więc chyba będzie lepiej.
Teraz jesteśmy chyba tutaj, mniej więcej. I idziemy sobie żółtym szlakiem. Wziół, Łabski Szczyt, Wielki Szyszak. Później schodzimy tu trochę, nie widać tego, do Czech na chwilę, jeśli nas puszczą. Wracamy później na szlak czerwony. Tu gdzieś jest Trzy Świnki, Szrenica. Wchodzimy na Szrenicę i idziemy później znowu szlakiem czerwonym. Wracamy, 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 wracamy i wracamy do naszego punktu wyjścia, czyli do Urzędu Miasta. I tak jak Michał mówił, 21 km dystans. Idziemy sobie dalej. Trochę się już rozebraliśmy, ale na trasie ładne widoczki, jest śnieg. Proszę bardzo, już wam pokazuję. Delikatnie przysypało w nocy. Temperatura fajna. O, jest znaczek szlak żółty. I przy tym drzewie skręcamy tu właśnie w prawo na hardkorową ścieżkę. Uważajcie, bo na czwartym kilometrze od początku szlaku jest drzewo takie przewrócone. No i trzeba tu jakoś je pokonać. O, Michał zrobił to tak.
Bardzo ładna ścieżka, wymagająca jak dla nas. Nie ma w ogóle ludzi. 5 km, jesteśmy w Karkonoskim Parku Narodowym. Tutaj za nami jest tabliczka. I tutaj wam pokażę, jak wygląda dalej szlak. Tak właśnie.
I tak po 6 kilometrach taki duży głaz. Skała. To jest Michał, a taka duża jest skała właśnie. Dochodzimy prawdopodobnie do pierwszego schroniska pod Łabskim Szczytem. Tutaj jakbyście szli zimą, to są takie tyczki, jak nie będziecie widzieć szlaku, które właśnie wskazują, którędy należy iść. No, jesteśmy tutaj pod Łabskim Szczytem właśnie w schronisku. I teraz będziemy się kierować na Śnieżne Kotły szlakiem żółtym w pierwszej kolejności 45 minut. Idziemy, zobaczymy, co tam będzie. Dalej fajny krajobraz. Michał zwycięzca i góry.
Dobra, z lewej strony mamy śnieżne kotły. Który to jest kilometr? 8, 9, prawie 9 kilometr, 2,5 godziny od startu. Idziemy na chwilę do schroniska i prawdopodobnie będziemy szli w tamtą stronę. Możesz pokazać.
Strasznie zaczęło wiać, ale jesteśmy w miarę dobrze przygotowani, więc jeszcze nie zobaczymy. No i co? I to chyba wszystko i spróbujemy przejść przez granicę. Nie wiadomo, czy to się uda. Jak się nie uda, to pójdziemy bezpośrednio już na Szrenicę.
Okazało się, że niestety to nie jest schronisko, a stacja radiowo-telewizyjna i musimy odpoczywać tutaj w takiej skale. O, tu się zatrzymaliśmy za taką skałą. Proszę bardzo, napiliśmy się herbatkę, zjedliśmy czekolady gorzkiej, mieszankę studencką wyjęliśmy, idziemy dalej w podróż. Uważajcie, jakbyście szli, bo kawałek niżej, obok tej stacji jest przepaść. Nie ma tu żadnej barierki, no i można łatwo zginąć. Także ostrożnie.
Ale by się na paralotni fajnie leciało.
To w przyszłym roku, Michał. Idziemy dalej. Jest coraz bardziej śniegowo. Nic prawie nie widać. Tam jest szlak czerwony, którym my przyszliśmy i którym idzie się również na Szrenicę. A teraz przechodzimy na szlak czarny i idziemy właśnie przez granicę polsko-czeską. Dobra, no i jesteśmy teraz po tej czeskiej granicy. Już się wiatr trochę uspokoił, więc możemy tutaj coś nagrać. Idziemy bardzo fajną ścieżką. Obok tutaj dookoła są drzewka. Ścieżka cała ośnieżona. Dobra, już wiem, gdzie idziemy. To się nazywa Labska Buda, to schronisko. I później od niej bezpośrednio idziemy już na Szrenicę. Tak to wygląda. Skręciliśmy teraz na czerwono-zielony szlak. No i idziemy na Szrenicę. To będzie nasz ostatni przystanek. Tam prawdopodobnie zrobimy sobie dłuższy postój, żeby trochę zjeść i się napić jakiejś herbaty. No i będziemy dalej schodzić. Tu dochodzimy właśnie do rozstaju drogi. Szlak żółty i zielony łączy się ze szlakiem czerwonym, znaczy przecina się razem z nim. I my w tym wypadku idziemy w lewą stronę. O, tutaj Michał właśnie odgarnia śnieg. Karkonoski Park Narodowy po czesku. Zakaz wstępu. Schodzimy właśnie szlakiem czerwonym. Jesteśmy gdzieś mniej więcej w połowie drogi. Do przebycia tam od Szrenicy mieliśmy około 3 km do wodospadu Kamieńczyka. I kierujemy się teraz prosto do samochodu. Już żadnych tutaj postoi nie planujemy. Może raz tylko się na picie zatrzymamy i tyle. Jeśli chodzi o drogę, no to jest duży spadek wysokości. Droga taka utwardzona kamieniami, więc bez tutaj jakichś dużych wyczynów, tylko jest bardzo ślisko, bo nie wiem czemu, ale nikt tutaj solą nic nie posypał.
Jesteśmy przy wodospadzie Kamieńczyka. W tym momencie na liczniku 21,5 km, 5 godzin 54 minuty.
Będziemy się kierować już w stronę naszej bazy, czyli do Karpacza. Tam coś zjemy, jakieś oscypki, jakąś pizzę pewnie. No i spróbujemy nagrzać trochę w domu. Pewnie teraz do zobaczenia jutro i będziemy tam kierować się na Śnieżkę. Dzień dobry! Dzień drugi właśnie rozpoczynamy. Jesteśmy w trasie na szlak na Śnieżkę. Zaczynamy szlakiem niebieskim, przechodzimy na szlak żółty i kończymy szlakiem czerwonym. Czas wycieczki planowany to 6,5 godziny, 20 km. Idziemy w stronę świątyni Wang. No i jest masakra. Przeszliśmy jakieś 200 metrów. No i nie wiem, czy dalej będziemy iść, czy może jakąś kolejką sobie nie wjedziemy. Pokażę wam. No jeszcze.
Jeszcze 19 km i 800 metrów.
O, no to już niewiele nam zostało. No a teraz na początku coś takiego. Dobrze, że słońce wyszło, bo dzisiaj pogoda ma być dosyć pochmurna. Więc nie wiem, czy my tam coś w ogóle zobaczymy na górze. No ale iść trzeba. O, a jakbyście chcieli, to do Łodzi jest 342 km stąd.
Do Łodzi. Znajdujemy się teraz na początku szlaku na Śnieżkę. Tutaj widać świątynię Wang. I skąd jest w ogóle ta nazwa i skąd ta świątynia w tym miejscu? Okazuje się, że wybudowali ją w Norwegii wikingowie, w miejscowości Wang, nad jeziorem, nie pamiętam, trzeba będzie dodać, nad jakimś jeziorem. I później została prawdopodobnie ukradziona i przewieziona do Karkonoszy i z tego właśnie powodu nazywa się świątynią Wang, ponieważ pierwotnie była wybudowana w miejscowości Wang.
Ale to jak ją tam?
Jak ją przewieźli?
No, bo to może...
Nie wiem, rozebrali. Podobno jest bez żadnych gwoździ, więc nie zbijali tego.
Aha.
Jakoś rozebrali i przywieźli.
No to fajnie, to idziemy dalej.
To idziemy.
I szanowni państwo, tutaj niebieski szlak idzie dalej w lewo, a my idziemy tutaj na żółty, skręcamy. Na chwilę znowu weszliśmy na niebieski szlak, ale on tu odbija w lewo, a my idziemy w prawo na żółty.
Od startu godzina 20, wysokość 941 metrów i dystans 4,5 km. Idziemy dalej.
Nagrywaj mi to tak.
Nadzieję. Z prawej, o tak, tak, no. Doszliśmy do pielgrzymów. To jest nasz pierwszy checkpoint. Proszę bardzo, zaprezentuj, Michał, jak to wygląda. Chwilowy postój, zjemy dwa orzeszki i idziemy dalej. O, zobaczcie, jaka duża skała. To jest właśnie ten pielgrzym. Stamtąd przyszliśmy. Tu jest Michał, tu jest pielgrzym, a tam idziemy, jest fajny mostek. Nic nie widać, jesteśmy w chmurach. Taki krajobraz nas otacza. No i tu cały czas pod górę, jeszcze jakieś 214 metrów do góry, do Słonecznika prawdopodobnie.
Wysokość 1270 metrów, 2 godziny od startu. Jesteśmy pod słonecznikiem. Warunki pogodowe wcale się nie poprawiły, a powiedziałbym nawet, że jest coraz gorzej.
Jesteśmy dalej na żółtym szlaku, który jest bardzo ciekawy i dodatkowo dosyć trudny jak na nasze podstawowe umiejętności alpinistyczne, które ciągle pogłębiamy. Także zdecydowanie polecamy ten szlak. Dalej idziemy w kierunku schroniska Samotnia i następnie atakujemy główny szczyt Śnieżka.
Tam z tamtej strony się chowaliśmy, ale jeżeli ktoś chciałby lepsze miejsce osłonięte przed wiatrem, to tutaj jest taka ławeczka. Michał sobie jeszcze leży, odpoczywa. No i ogólnie to właśnie z tej strony mniej wieje, bo tam są zarośla wyższe z widokiem na kamyczki. Wstawaj, idziemy dalej.
Jesteśmy na czerwonym szlaku. Idziemy tutaj w stronę Śnieżki ciągle. Połączyliśmy się już ze szlakiem niebieskim. Teraz właśnie łączymy się ze szlakiem czarnym, który prowadzi na wyciąg. Teraz zostało nam na Śnieżkę jakiś kilometr i 217 metrów w górę. Idziemy dalej. Wciąż wieje. Pomyliliśmy trasę i wybraliśmy tą trudniejszą, ale też jest fajnie.
Jesteśmy na górze, 1602 metry nad poziomem morza, Śnieżka zdobyta. 100 na godzinę.
Zaczęliśmy schodzić ze Śnieżki, jesteśmy tutaj przed czerwonym szlakiem, który prowadzi bezpośrednio do Karpacza. Tablice pokazują godzinę 30, ale przy zejściu spotkaliśmy tutaj jednego właśnie ze wspinaczy i cytując tego wspinacza, po zapytaniu się, czy w ogóle damy radę tędy zejść, to powiedział, że jest chujowo na maksa i
Można się złamać w pół.
można się złamać w pół, także zrezygnowaliśmy z tego planu. Nie chcemy się złamać w pół, więc będziemy schodzić niebieskim szlakiem, raczej łatwiejszym.
Obmyśliliśmy, że idziemy czarnym szlakiem. Zobaczymy, jak będzie, bo padła taka propozycja od kogoś tam, kogo spotkaliśmy na Śnieżce. No i powiedział właśnie, żeby iść tym czarnym szlakiem, że tu jest fajnie. Krótki czas, 3 godziny tutaj wszedł. No i idziemy. Na razie nikogo nie ma, co nie wróży jakoś dobrze. Wszyscy szli na szlak niebieski, ale my próbujemy tędy. Zobaczymy. Nie wiem, czy widać tutaj, o, jak jestem oblodzony. No i stamtąd właśnie schodzimy. Teraz minęło, nie wiem, z 40 minut i już jesteśmy dużo niżej. Śnieżka ładna. Idziemy sobie nadal szlakiem czarnym. Też fajne widoki tutaj są. Widać, już się chmury rozeszły, także widać okolice. Na razie cały czas są kamienie, już nie są takie śliskie, jak wtedy były. Tu wam pokażę, o, schodzimy dosyć ostro w dół. Czarny szlak, już z niego zeszliśmy. Teraz kierujemy się czerwonym szlakiem do naszego auta. Zobaczymy, czy coś jeszcze po drodze będzie widać. Tutaj wzdłuż takiej rzeki będziemy się kierować. Jesteśmy już obok naszego auta. Koniec wycieczki na ten weekend. No i jeśli chodzi o jakieś tam statystyki, to zajęło nam to dzisiaj 7 godzin i 20 minut, a dystans to jest 20,5 kilometra, więc trochę więcej niż się spodziewaliśmy, ale no takie były warunki, musieliśmy zmienić trochę trasę. Co dobrze zrobiliśmy, bo ta wcale nie była też jakaś łatwa, a tamta podobno była dużo trudniejsza, że można się było złamać. Teraz jedziemy coś zjeść porządniejszego. W Karpaczu polecamy Wam na pewno restaurację u Petiego, czy Petiego?
Petiego.
Restaurację u Petiego. Bardzo dobry pieróg z Wuhan.
Na razie.
Prawdopodobnie do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piszcie komentarze, lajkujcie, udostępniajcie. Na razie.